Dzień dobry Państwu, Polska do Rzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
No i wydarzyło się w Sejmie wczoraj trochę.
Wydarzyło się, ale nie no, <clears throat> ale czy to były takie wielkie wydarzenia, czy tam było coś takiego zaskakującego?
Czy nic się nie wydarzyło? <laughs> Właśnie najciekawsze jest to, że ja mam wrażenie, że niczym nie byłem specjalnie zaskoczony. Ty chyba zresztą też nie, no bo to, że zostanie wybrany marszałkiem Szymon Hołownia, no to nie wiem, kogo mogło zaskoczyć. W zasadzie chyba to nawet zdaje się było do tego stopnia zapowiadane, że jeszcze zanim został wybrany tym marszałkiem, to już nawet Straż Marszałkowska <laughs> razem z nim chodziła, co najwyraźniej pokazuje, że zaskoczenia żadnego nie było.
Chyba było zapowiadane. No tak, tak.
Może, może bym zaskoczeniem było co?
Mhm.
No może, zastanawiam się, fakt, że nie została wybrana wicemarszałkiem Elżbieta Witek. No to może było najbardziej...
No właśnie, no to, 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 to znaczy to samo w sobie, no częściowo zaskoczenie, bo znaczy nie było zaskoczeniem, że y, Platforma nie będzie chciała jej dopuścić do prezydium Sejmu. Nie było zaskoczeniem, że Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało nikogo innego, tylko ona, nikt nam nie będzie mówił, kto jest naszym przedstawicielem w prezydium Sejmu. No a zaskoczyło mnie, że Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia, no przepraszam, są głupi, no po prostu, ponieważ po co oni w to weszli?
Hmm?
No jakby ca- to jest budowanie, zupełnie świadome budowanie polaryzacji, zaostrzania, czyli PiS celowo daje kandydatkę taką, która jest trudna dla y, przeciwników. Tamci celowo chcą PiSu pokorzyć. Zwracam uwagę, że nie tylko Elżbiety Witek, ale też pana Pęka w Senacie zablokował. Już w ogóle bez, bez silenia się na jakiekolwiek powody, na jakiekolwiek preteksty.
Hmm.
Po prostu nie. Na zasadzie nie będzie miał PiS nikogo w prezydium, bo tak, bo myśmy wygrali wybory i teraz pokażemy. Natomiast taka polaryzacja, oczywiście wejście w tę w tę akcję, którą już wcześniej Jarosław Kaczyński zapowiadał, no bo jak już jedzie, że Tusk to Niemiec, prawda, i tak dalej, i lump, lump, prawda, a ten lump mu się odwija, to działa oczywiście po raz kolejny na korzyść ich obu.
I lump.
Natomiast działa skrajnie na niekorzyść Hołowni i Kosiniaka-Kamysza, których szansą jest właśnie budowanie, co oni próbowali robić, bo Hołownia się rozwodził, opowiadał, że wróci teraz porządny ten do Sejmu, dialog, tylko mała to jest warte, jeżeli jednocześnie jego partia głosuje za wycięciem PiSu z prezydium.
Ale widzisz, dialog.
No. I dlaczego oni w to weszli, nie jestem w stanie pojąć, co im do głowy strzeliło.
Ale widzisz, bo tu jesteśmy... A ja, a ja na to patrzę trochę w taki sposób, bo to rzeczywiście mi przypomina te, to nasze stare, stare przysłowie złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma.
No.
I mam wrażenie, że od dwa tysiące którego, praktycznie od momentu, kiedy miało dojść do tego słynnego, tej słynnej koalicji między Platformą a PiS-em w zasadzie nic się nie zmieniło. To znaczy od dwa tysiące piątego roku cały czas oglądamy ten, ten spektakl, tylko w zasadzie nawet główni aktorzy są ci sami, no bo przecież jest Kaczyński, Tusk.
Tak, to jest...
Zmieniają się troszeczkę inne marionetki.
Jałowieje jakby dookoła nich jest coraz mniej. To...
Jałowie jest coraz, to znaczy coraz mniej ludzi, <laughs> którzy w ogóle mieli cokolwiek własnego do powiedzenia.
Tak, tak, to coraz... To,
A ci dwaj się złapali i, że tak powiem, i bez końca będą powtarzali dokładnie cały czas tę samą melodię. Bo tak, zaczynając od początku.
to...
Przecież było oczywiste, że zgłoszenie przez PiS Elżbiety Witek to jest, jakby to powiedzieć, <laughs> najtrudniejsza kandydatura dla drugiej strony. Więc gdyby tu chodziło nie o zaostrzanie sytuacji, to mogła się pojawić inna. Z kolei druga strona wiedziała, że jak odrzuci jakąkolwiek kandydaturę, no to od razu wejdzie w gigantyczny spór. I w związku z tym jesteśmy bez przerwy zakładnikami tego starcia, gdzie zauważ, w zasadzie masz tylko ciągły pomysł jest taki, jak pobudzić jeszcze bardziej emocje. No bo ci, którzy uważają, że, że tak powiem, zostały złamane reguły, że partia sobie sama wskazuje kandydata, mają rację. Mają rację, oczywiście. PiS ma prawo wskazać swojego kandydata.
Mhm.
Ci, którzy twierdzą, że to powinien być taki kandydat, który nie będzie doprowadzał do ostrego starcia, też mają swoje argumenty. I w związku z tym, co nam zostaje? No jedni będą się wkurzali na podłego, obrzydliwego, tam nie wiem, Tuska, całą tą gromadę, a inni będą mówili o dyktatorze Kaczyńskim, który niczego nie, nie rozumie i tak dalej. I nakręca się to i nakręca.
No z tym, że myślę, że jednak tutaj w, dla większości ludzi no, wycięcie partii, jednak największej partii w Sejmie, przypomnijmy, i wycięcie jej z prezydiów jest takim gówniarstwem, no nie, bój, nie, nie, nie bójmy się to tak nazwać.
Oczywiście. A pewnie, że gówniarstwem. Ale po to to jest, ale po to to jest właśnie na te, <laughs> to jest tak zaplanowane, no.
Ale po to jest, oczywiście tak jest zaplanowane, dlatego że w tym momencie jakby jeżeli Hołownia czy Kosiniak chcą rzeczywiście budować jakąś swoją osobność i w ogóle przetrwać troszkę,
Żebyśmy się wkurzyli, no. Ale czy oni chcą? To jest pytanie. Czy oni chcą? Bo to, co robią, temu przeczy.
no, no, no to, co mówią, by wskazywało, że chcą, no a poza tym logika wskazuje, że chcą, no każdy chce być, no, no, no raczej <laughs> nie ma w polityce, każdy chce być, no.
Ale to, co robią? Hmm. Nie. Znaczy ja się zgadzam z jedną rzeczą. Ich, ich interes, ich interes powinien polegać na tym, żeby się odróżnić od Platformy i od Lewicy.
Ich interes tak, i żeby się odróżnić od tej, ponieważ jednak ten, no to oczywiście teraz będą się socjolodzy długo spierać o to, jakie było motywacje tego półtora miliona wyborców, którzy się nagle urodzili i, i, i stworzyli trzecią drogę właściwie, jako reanimowali P S L i, i stworzyli z niczego Hołownię. Ale raczej można domniemywać, że gdyby to byli wyborcy, których, którzy chcą tej polaryzacji i tego ciągłego łubudu, jebudu, łubudu, jebudu, no to by zagłosowali na Koalicję Obywatelską bezpośrednio. I Hołownia był tam potrzebny jak na dzyndzel kompletnie. No więc w tym momencie logika elementarna wskazuje, że oni powinni mówić: panowie, to jest panie, to jest prezydium Sejmu, to jest techniczna sprawa, tutaj musimy współpracować.
Powinni się co najmniej wstrzymać.
A oni wchodzą w ten... Wiesz, mi się przypomniał Ryszard Petru, który się teraz wrócił, ale trochę jako taki pogrobowiec tam będzie siedział.
Hmm. <laughs> Pogrobowiec Nowoczesnej.
Tak, który tam sobie może teraz siedzieć w klubie Hołowni, nie wiem, czy on w końcu, on nie wstąpił chyba do partii P L dwa tysiące pięćdziesiąt, ale...
<laughs> No, na, nawet nie wiem, jaki jest jego statu, status.
No ale no, jego status jest taki jak kiedyś Korwina, no, będzie mógł wychodzić i coś tam powiedzieć od czasu do czasu i, i, i tyle.
Hmm.
Natomiast był przecież moment, kiedy wróżono Nowoczesna dwadzieścia pięć procent, Platforma trzy, o, nawet trzydzieści procent, Platforma dziesięć piętnaście procent.
Ach, trzydzieści nawet.
To ja przypomnę, jak Ryszard Petru przerżnął swoją szansę. Bo to, to nie była kwestia Madery. Madera przyszła później, Madera go już tylko dobiła, bo go ośmieszyła.
No taki tak, gwóźdź do trumny tak zwany.
Tak, albo go ośmieszyła. Natomiast polityczne znaczenie znaczy był ten spór o Trybunał Konstytucyjny, który był jakoś tam fundamentalny, do dzisiaj jego skutki zresztą odczuwamy. I w tym sporze właściwie obie strony się zapędziły tak, że wyszły poza konstytucję. Bo był taki moment, przyszedł taki moment lekkiego opamiętania ze strony PiSu. Może to było nieszczere, może to było szczere, ale Jarosław Kaczyński dał takie sygnały. Pamiętam, że może, może przystopujmy, zróbmy jakiś kompromis. Paweł Kukiz wtedy znalazł swoją szansę, wyskoczył z tym, że trzeba stworzyć kompromis na dwie trzecie, bo wiadomo, że wyszła sprawa poza prawo, trzeba stworzyć, dać, zrobić po prostu ustawę konstytucyjną większością dwóch trzecich, żeby ten spór rozwiązać. I Ryszard Petru w pierwszej chwili podłączył się pod to, powiedział, tak, musimy stworzyć kompromis. Po czym zaczął być rąbany tam w T V N-ach, w Gazecie Wyborczej, że o konstytucji się nie dyskutuje, fundamentem wrócić pięciu tam wybranych przez ten sędziowie dublerzy. I on się schował we własne buty i nie, nie, oczywiście o konstytucji się nie dyskutuje, stoimy twardo na gruncie poprzedniego Trybunału, publikować wyrok, czy co tam było wtedy. I w tym momencie jakby przestał Petru być do czegokolwiek potrzebny. Stał się, właśnie przepraszam, że używam tego słowa, jeżeli komuś się nie podoba, ale mi się podoba, stał się takim dzyndzlem u Platformy Obywatelskiej.
Hmm.
I dokładnie do roli dzyndzla się <laughs> sprowadził w tej chwili Hołownia z Kosiniakiem-Kamyszem, wchodząc w tę polaryzację po stronie P O.
No zobacz, oni zrobili jedną rzecz zabawną, bo tak, najpierw było, była ta wypowiedź o tym, jak to on właśnie tu wpuści dziennikarzy, tu barierki będą zniesione, tu będzie całkowicie nowa era w relacjach tam międzyludzkich, będzie dialog, będzie otwarcie, nowy styl i gadania, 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 po czym jak przyszło co do czego, i, tylko oczywiście, powiem tak, znowu prezes Kaczyński doskonale wiedział, co robi, wysuwając tę kandydaturę, to znaczy tak wysoko ustawił, bo gdyby troszeczkę obniżył tę poprzeczkę i wskazał na kogoś innego, to może wtedy ta gra Albo inaczej, to by sprawiło, że trzeciej drodze byłoby łatwiej.
No. Tak, tak, tak. Nowy styl, nowy...
Ale biorąc pod uwagę, że to, to poszło już moim zdaniem tak, tylko to już poszło moim zdaniem po.
Tak, chociaż, chociaż przykład Senatu pokazuje, że tutaj P O było zdecydowana wyciąć i też.
po jak, znaczy to jest niestety
Ja też przypomnę, że PiS konsekwentnie głosował przeciwko wszystkim kandydatom P O i tego, chociaż to nie miało, i Lewicy, chociaż to nie miało praktycznego znaczenia, bo oni i tak mają większość, ale symbolicznie było tak też w obie te.
no dokładnie. Ale tak, ale to robił. Bo to wszystko jest, mówię, znaczy, mówię, jesteśmy trochę, my, my w sensie, my jako obserwatorzy, ale my jako Polacy, jesteśmy zakładnikami tej plemiennej wojny i tam ciągle brakuje kogoś, kto by powiedział, zaryzykowałby, że pójdzie troszeczkę w, w, w kierunku takiego zdrowego rozsądku i podczas tego sprawdzania przez prezesa Kaczyńskiego Elżbietę Witek powie, dobrze, to ja się wstrzymam przynajmniej. Dobra, dajmy szansę, prawda?
Hmm.
Zawsze można... Prawda jest taka, że wicemarszałka, powiedzmy sobie szczerze, to w ogóle jest, nie jest istotna funkcja, a po drugie zawsze można odwołać.
Ale to jest, to jest w ogóle o pietruszkę.
No, no to jest sobie troszkę. A to jest, ale to tylko nakręcanie emocji, no.
Powiedzmy sobie, bo to znaczy tylko to jest, to jest właśnie największe wojny, największe wojny, najbardziej okręcające emocje są rzeczy symboliczne, no bo w sumie co by Platformie zaszkodziło, że byłaby tam pani Witek w tym.
A nie, oni muszą pokazać, że, że nie, bo to jest cała, bo to jest ta narracja.
A muszą, po, a muszą pokazać, one muszą pokazać, że oni UNę teraz rządzą.
Ona była zła.
I, o, i to dokładnie o to chodzą.
Tak, tak. I oni teraz, tak, a,
I Kaczyński jako sprawny, bo mamy dwóch rzeczywiście starych wyjadaczy.
a Kaczyński chce pokazać, że on jest teraz prześladowany. On jest teraz prześladowany.
Tak, i że, i że jest twardą ten. I jeszcze tutaj dodajmy, że też w tę pułapkę złapał Krzysztofa Bosaka i Konfederację. No, <laughs> chociaż
Tak, tak. Bo się załapali na wicemarszałka, ale jednocześnie sprzedali swoją inność.
i jednocześnie sprzedali swoje, czyli całe wywracanie stolika się od razu jakby, że wiesz, no głupia było to właśnie, to, to uważam, że Konfederacja sama się zatłukła tym, tym gadaniem głupim o wywracaniu stolika, że oni w dziesięciu wywrócą stolik, prawda, przy tym.
<laughs> Tak. Znaczy Konfederacja została nagle przyczepiona do koalicji.
I nagle się przy... Nagle została przy szeroką koalicji, chociaż yy, wybrany został Krzysztof Bosak wicemarszałkiem głosami PiSu. PiSu plus Hołowni i P S L-u przy, przeciwko P O i, i, i Lewicy.
No tak, bo, bo Platforma się wstrzymała.
A Lewica głosowała bodajże przeciw nawet.
Przeciw.
<laughs> Ale w ogólnym rozrachunku będzie teraz postrzegany jako kolaborant podczas... I nagle jest taka przewrotka, że symbolicznie nagle PiS staje się tą opozycją nieprzejednaną, a nieprzejednana Konfederacja staje się koncesjonowaną opozycją.
Tak. Staje się przejednana. <laughs> Używając swojego określenia, staje się dzyndzelkiem. <laughs>
<laughs> No tak, no, no, no.
Albo wisiorkiem, o tak żeby powiedzieć.
Że na, widzieliśmy tego pierwszego dnia, że jest dwóch szczwanych, starych repów, którzy tam już od dwa tysiące piątego roku się tłuką i, i mają, i mają, tak,
No. Knują, nienawidzą się i tylko myślają, jak tu tego tam.
ale wiesz, Ale, ale mają w tym doświadczenie, no, bo dlatego używam tych określenia, że, że starych repów, no bo oni, oni po prostu wiedzą to wszystko, natomiast pozostali są dzieciakami, no, nastolatkami politycznymi.
Przepraszam, po... Posłuchaj, po osiemnastu latach walki to naprawdę <laughs> można być bardzo doświadczonym.
No.
Przecież to jest cztery razy dłużej niż trwała pierwsza wojna światowa i cztery razy dłużej niż trwała druga wojna światowa. Więc już możesz się nauczyć wszystkich trików swojego przeciwnika i doskonale wiedzieć, jak to zbudować, żeby właśnie tak no, rzucić na żer te, te emocje potem zaczną no, się wznosić i tam się zaczną nakręcać.
Ech. Tak.
I padają tam słowa, że ten poniżony, ten obrzydliwy, tutaj hańba, tutaj naród, państwo, Jezu, faszyzm.
No, faszyzm i w ogóle wielkie, wielkie słowa, ale no, nie jestem w stanie rzeczywiście pojąć tutaj naiwności mm, pomniejszych polityków, którzy zostali już pierwszego dnia wkręceni <laughs> bardzo skutecznie w tę całą maszynerię i zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej.
No tak, tak. I zauważ, jak niezręcznie, jak niezręcznie Hołownia się próbował z tego tłumaczyć, bo on, ten złotousty, ten otwarty, ten dialogiczny Hołownia, kiedy go wreszcie zapytali, no a dlaczego pani wice, nie każdy może, nie każdy musi być wicemarszałkiem.
No. Hmm.
No to jest <laughs> odpowiedź na...
<laughs> Ale on musi być marszałkiem.
na
Tak.
ale on musi być marszałkiem. To jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo to z kolei znowu wpisuje się w tę narrację z kolei narzuconą przez Tuska wcześniej, że my jesteśmy otwarci, my jesteśmy gotowi na dialog, ale nie ma kompromisu ze złem.
Mhm.
O!
No tak, no to jest to, to taki klasyczny Tusk.
PiS jest złe, to jest tak, PiS jest zły, znaczy tylko i to jest i znowu tak, y, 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 PiS o, o, o Tusku, lump, agent, zdrajca i tak dalej, Tusk o Kaczyńskim PiSie, zło absolutne, trzeba to pokonać, nie no.
Przy czym, przy czym Tusk jest mistrzem świata w takiej grze, która przez wiele lat uprawiał i zawsze się na to Kaczyński nabierał, trzeba powiedzieć, bo Tusk jest zawsze nad stołem podaje rękę, a pod stołem kopie w kostkę. No i, i po prostu do, zwłaszcza, że przy życzliwości mediów, jaką się Tusk życzy, jaką się cieszy, prawda, że, że zawsze one tak ustawią, żeby Tuska ładnie pokazać, a Kaczyńskiego źle, no to do Polaków dociera przekaz, że Tusk chce dialogu, chce zgody, ale oczywiście nie z Kaczyńskim zgody tego, ale w ogóle to chce wyciągnięć pięść, tak, wyciągnięta ręka tutaj ta, tego zawisa w powietrzu, a tu złości się i pieni wstrętny karakan i krzyczy o lumpie, szwabie i tak dalej.
Tak, tak, tak. Oczywiście. I zgody. Otwarta ręka napotyka na naciśniętą pięść. Ręka, tak.
No i sami widzicie, powiada Tusk, co ja tu mam z tym, tym człowiekiem.
Ale widzisz,
I on w to gra od dwa tysiące piątego roku i ciągle się udaje mu.
ale, ale powiem ci, że każdy z nich gra w to samo, bo zauważ, że na przykład prosta scena, banalna. Początek, samo otwarcie obrad Sejmu dziesiątej kadencji i nagle się okazuje, już wszyscy są na sali, prezydent jest na sali i reguła jest taka, że jak jest prezydent, to nikt nie przychodzi potem, prawda?
Mhm. To już... Tak.
I kto się pojawia potem? Oczywiście prezes Kaczyński się pojawia potem i zatrzyma, i nawet nie zdążył usiąść, bo prawda, się zaczę, zaczęły się obrady i odśpiewanie hymnu. No, dlaczego on to robi? No właśnie, właśnie to jest, znaczy powiem tak, ciągnie wilka do lasu. Znaczy jest to, to jest tak, że on nie potrafi przejść nad tym do porządku dziennego i, i, i sprawia, że musi pokazać swoją odrębność i taki swój dystans do tego, tam, swoją władzę.
Swoją władzę, no, swoją ważność.
No.
No i tutaj, i tutaj Tusk jest cwańszy jednak, trzeba powiedzieć.
No. Tak, no to jest właśnie cwańszy, bo Tusk...
Tusk jest cwańszy, zresztą na, do, dowiódł tego wynik wyborów. No, gdyby
Przepraszam, wiesz, to, to, to my żeśmy o tym mówili, to chyba ty nawet zauważyłeś, że Tusk potrafił zrobić jedną rzecz, która była dla mnie zaskoczeniem.
mm,
Potrafił, jak stwierdził, że nie uda mu się utopić trzeciej drogi, to potrafił nagle zmienić narrację i powiedzieć tak, że proszę bardzo.
się z nią zaprzyjaźnił. Tak, i
Chociaż cały jego koncept polegał na tym, żeby ich po prostu wykończyć.
no ale się nie udało, więc ten.
No to zrozumiał.
Natomiast tutaj, tutaj właśnie PiS szedł tak samo. Żadnych przyjaciół, żadnych aliantów, żadnych koalicjantów.
Przepraszam, a PiS mógł zamiast zrobić to, co zrobił Tusk, kiedy w pewnym momencie każdy rozumie, że już że nie może tak.
To jeszcze taśmy Banasia.
No to jeszcze daśmy Banasia. No, znaczy nie, nie możesz wygrać pełnej puli, czasem tak jest. No to trzeba sobie zabezpieczyć drugą, drugi wariant. A PiS <laughs> zabezpieczył sobie to w ten sposób, że wykończył swojego potencjalnego partnera.
No tak. No, że to zresztą z tego co wiem, bo teraz już trochę wychodzi takich zakulisowych tam wieści, no to gdzieś tam te dyskusje były już rok przed wyborami w PiSie i byli eksperci tłumaczący im, że muszą się liczyć z tym, że raczej będą, nie wygrają sami.
Mhm.
Ale tak po prostu ten wariant nie był przyjęty absolutnie do wiadomości i nie był przyjęty do wiadomości wariant, że można coś zmienić, no bo kiedy w dwa tysiące piętnastym roku no, PiS doszedł do władzy na osiem lat właśnie dzięki temu, że wtedy Jarosław Kaczyński jednak wykazał się jakimś sprytem i potrafił się cofnąć o krok i dać nowe, nowe twarze, nowych, nowych frontmenów.
Mhm.
Zadbawszy zresztą, żeby wybrać takich frontmenów, którzy mu nie będą w stanie zaszkodzić. I teraz z kolei będzie znowu ponosił tego konsekwencje, no bo ja no nie jestem bardzo pewien, czy prezydent tutaj... Prezydent też wygłosił wiele różnych rzeczy na temat, czego to on dopilnuje, czego nie, na co nie pozwoli i tak dalej, ale jak na razie to słabo widzę to, co jego...
Ale mówisz o prezydencie jako pod... No właśnie, bo ja widziałem, to, to też mnie bardzo rozbawiło, że takie wypowiedzi, że prezydent przez to swoje wystąpienie w Sejmie wyraźnie wskazał, że zamierza walczyć o przywództwo w PiSie i tam w ogóle na prawicy. Przepraszam, no yy, powiem tak, yy, znaczy nie no, różne rzeczy można powiedzieć, no.
Znaczy można, można, tylko... Gdyby, gdyby Andrzej Duda był takim człowiekiem, który jest w stanie zawalczyć o przywództwo, to, to by prawdopodobnie nadal był gdzieś tam prawnikiem w jakiejś kancelarii. Na pewno by Jarosław Kaczyński go nie, nie, nie wykreował na prezydenta. No i to jest całe, całe nieszczęście, że teraz, kiedy PiS potrzebuje fajtera w Belwederze, no to ma, przepraszam, jak to tam mówili znajomi o panu Dudzie, budyń z soczkiem. No tak, że taki miły człowiek, fajny, świetnie przemawia, ale do polityki no to tak, tak średnio.
Hmm.
Chociaż tu się pan Mastalerek pojawił, on się odgraża, on już sugeruje, że on tu jednak prezydenta jakoś tak y, przeszkoli w, w kierunku walki o...
Ale to jest śmieszne, bo tego się nie da przeszkolić. Po prostu nie da.
No,
Znaczy, to są rzeczy, które się w sobie ma. I albo ma się w sobie tę pasję, tylko że tu żeśmy też o tym wspominali. Ktoś, kto chciałby zająć przywództwo po Jarosławie Kaczyńskim, musiałby go pokonać. No po prostu tak to jest. To znaczy musiałby się z nim zderzyć przez te wszystkie lata wcześniejsze i walczyć z nim i wyrwać sobie, wyszarpać sobie tę władzę, bo inaczej się tego nie da zrobić. To nie jest na takiej zasadzie, że nastąpi to w taki sposób, no całkowicie, oczywiście nie musi doprowadzić do zerwania, ale to nie jest taki sposób, że wszystko jest gładko, przyjemnie, miło i że z samego faktu, że ma się jakieś stanowisko, czy tam funkcję, w tym przypadku funkcję prezydenta, zasługi lat się coś jakiego dostaje.
z wysługi lat się awantursuje. No,
No po prostu patrz, jak się popatrzymy, jak popatrzymy na to na przykład, nie wiem, nawet <laughs> nie tylko u nas, no pani Merkel, która w, jak, w jaki sposób doszła do władzy po, po panu Kohlu, prawda? No dokładnie w taki sposób, no w pewnym momencie, no, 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 no politycznie, ale tak, no, no.
zamordowała go w którymś momencie, ale skąd się wziął PiS? No z tego, że Lech Kaczyński rdzawy nóż wbił w plecy Jerzemu Buzkowi, który go w, z wdzięczności za to, że...
No tak, a potem
A skąd się wzięła Platforma? No, że Tusk wykończył Geremka, no po prostu...
Geremka wykończył, tak, no.
Czego mu tam przez jakiś czas Gazeta Wyborcza nie mogła darować, ale potem się szybko z nim przeprosiła i jednak stwierdził.
No bo jest wróg inny, prawda, trzeba się było z nim jakoś pogodzić.
No więc, no więc właśnie, z to wychodzi.
No.
Właściwie każdego z polityków, Mitterranda czy innych, kogokolwiek tam znajdziemy, to gdzieś ten element ojcobójstwa, ojcobójstwa musi wystąpić. Tylko jest taki mój ulubiony kawał, jeden z moich ulubionych kawałów o prezesie wielkiej korporacji, który wzywa tę swoją tam Human Resources i mówi, proszę zrobić taki przegląd kadr i wytypować dwudziestu najzdolniejszych młodych ludzi, którzy są potencjalnie najbardziej rozwojowi, któryś z nich mógłby mi kiedyś zastąpić i natychmiast wszystkich wylać. No więc tak <laughs> właśnie w PiSie, w PiSie tak właśnie yy, taka polityka była i to parę razy.
<laughs> To się tak, to się sukcesja nazywa, <laughs> sukcesja.
No i parę razy taka sukcesja była. No właściwie wszyscy ludzie, którzy, którzy się wykazywali jakąś rzutkością.
Nie.
No i teraz jak się nagle zaczynają dyskusje, a kogo by tu za dwa lata trzeba by kogoś na prezydenta?
No. No.
I padają jakieś kandydatury egzotyczne albo ludzi gdzieś tam naprawdę z dalekich szeregów, którzy gdzieś na prowincji działają.
I nie ma, okazuje się, że nie ma, no.
No nie ma, no bo nie ma, nie ma, no bo każdy, kto się wychylał, no i to jest zresztą też przyczyna, przecież uczciwsze proporcje, ja nie wiem, nie chcę kogo obrazić tym porównaniu, chodzi mi o sam mechanizm, to tak trochę PiS, Platforma zresztą też.
No nie ma, no.
Obie te partie wyglądają jak obrona Berlina w czterdziestym piątym, to znaczy jest wódz, są jacyś nastolatkowie, <laughs> ledwie dorastający do długości Panzerfausta i grupa dziadków starych kompletnie, no.
Hmm.
To zwłaszcza w PiSie tych dziadków widać doskonale, no.
No dobrze. Ale zauważ, zauważ jednak, że to działa. To znaczy, mówię, ten mechanizm, bo, bo ten mechanizm na, na, nakręcania się emocji wzajemnych jest cały czas mimo wszystko skuteczny. Bo nawet jak się pojawiają ci, którzy wydaje się, że mogą zmienić troszeczkę ten układ, mieliśmy takie trzy próby, cztery próby. Pierwszy, pierwsza próba to był Paweł Kukiz. W pewien sposób do pewnego momentu, to była, taką próbą była Nowoczesna.
Taką próbą była Konfederacja i taką próbą jest teraz Trzecia Droga. I jak się okazuje, że wszystko, jak nagle się zaczyna ten, to wirowanie ostateczne, to oni błyskawicznie wchodzą w tę, w tę grę i zanikają, prawda? To znaczy nagle, no...
I właśnie to jest tylko pytanie, bo ja, ja nie jestem w stanie tego fenomenu rozgryźć. To się przyznaję, do czego się ludzie rzadko przyznają, no bo w, w naszym fachu nie powinno, nie powinno się mówić, że, że, że się nie, nie zna wyjaśnienia jakiegoś fenomenu.
Hmm.
Ale fenomenem polskiej sceny politycznej jest też, że ona działa jak centryfuga, działa odwrotnie niż każda inna. Do normalnej sceny politycznej przychodzi się ze skraju i idzie się do środka. Niemieccy zieloni, prawda?
Hmm.
Najpierw Joschka Fischer tam nazywał dupkiem jakiegoś tam oficjela, czego, a potem stopniowo to.
No teraz są częścią establishmentu najbardziej centralną, jak sobie można wyobrazić.
Ale tak jest zawsze. Jeżeli albo jak Pat Buchanan w Ameryce zostajesz na wieki wieków amen na, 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 na marginesie, albo jeżeli chcesz wejść do tego, no to musisz wejść do centrum. Natomiast u nas
Zaczynasz robić coś, co się nazywa grać w grę.
A tutaj jest, są dwa radykalne obozy, które razem biorą siedemdziesiąt procent głosów, gryząc się, prawda, i grając na polaryzację i na to, że oba się przedstawiają nawzajem jako zło absolutne, a siebie. I to jest w ogóle Armagedon i to jest, każde wybory są ostateczne i stawką każdych wyborów jest sama Polska jako taka i demokracja jako taka.
Zawsze Polska.
Demokracja nie jest, nie jest w cenie.
Demokracja.
W ostatnich wyborach stawką była rzeczywiście bardziej Polska, to na osobną rozmowę.
Tak.
I miejsce na wejście jest w środek. I wskakują ludzie w środek, jak spadochroniarze właśnie, jak Kukiz, jak Petru, po czym natychmiast zaczynają iść do skraju. No dla mnie najlepszym przykładem był Palikot, który wygrał w pewnym momencie, bo miał wizerunek takiego biznesmena, trochę chrześcijańskiego, od ozonu.
Katolika trochę. Tak, tak. No Ozon, prawda?
On w ogóle zaczynał od felietonów w Tygodniku Powszechnym, gdzie opowiadał tak.
No, związany z ojcem Ziębą.
Tak, i mówił, jak to po chrześcijańsku biznes prowadzić. Wskoczył w ten środek jako właśnie taki, tak samo dokładnie tym samym wizerunkiem potem wszedł Petru. Technokrata, od, nie od ideologii, tylko... Te. I potem obaj natychmiast poszli w skrajną lewicę, no Palikot w ogóle już w jakieś, w jakieś wariactwo kompletne. Petru też się kompletnie pogubił, też zaczął być, licytować się z Platformą, kto jest bardziej platformerski. Kukiz z kolei szybko poszedł na prawo i zniknął przy PiSie i ten środek jest ciągle jakiś taki osierocony.
Nie, no oświecony.
No teraz siedzą, siedzi ta trzecia droga w tym środku, ale już też widać, że chyba wiele z nich nie będzie. No, jak...
Znaczy wiesz co, no powiem tak, ten, ten sprawdzian oblali, o tak bym powiedział. Oczywiście można, no mówię o sprawdzianie, jakim były wybory, no, prawda, tych, tych wicemarszałków, bo co się pokazało, że przy całej tej gładko, gładkiej mowie i tej retoryce porozumienia, jak przyszło co do czego, to nie potrafili się wstrzymać i poszli za cios, znaczy po prostu poszli na zderzenie z PiS-em. No i w gruncie rzeczy stali się w tej chwili takim emoc- już takim emocjonalnym tego słowa znaczeniu, już zakładnikiem w ręku Tuska.
Ale to, to To już było w, to już było w kampanii wyborczej, że właściwie oni się nie potrafili odróżnić jakiś Trochę wyborcy zobaczyli w nich jakąś alternatywę dla POPiSu wbrew nim samym.
Prawda? No pewnie, że było w kampanii, ale Znaczy, przepraszam, ja ci powiem szczerze, wyborcy poszli za swoim marzeniem, nie za rzeczywistością, prawda?
No tak, tak.
Oni nie poszli za tym, że oni, ta, znaczy nie, nic nie wskazywało na to, że Hołownia z Kosiniakiem-Kamyszem będą realnie inni, ale ludzie marzą i te marzenie, żeby znaleźć coś innego, sprawiło, że z różnych powodów nie było, przypisali im tak, no.
No tak. Przypisali im, to tak jak na zasadzie jak Wałęsa wygrywał, prawda, do momentu, kiedy go mało kto znano, ponieważ tak bredził, że każdy słyszał to, co chciał usłyszeć, prawda.
Tak.
To było to duże mistrzostwo naprawdę, bo on tak wygłaszał jakieś takie zdania bez kropek i przecinków i każdy intelektualista słyszał co innego, robotnik słyszał co innego, ksiądz słyszał co innego, każdy co...
<laughs> No tam mniej więcej na tej zasadzie, no. Obsługiwał różne elektoraty, o tak to można powiedzieć.
No na tym polegała właśnie jego siła i tutaj rzeczywiście ja się zgadzam, to marzenie o centrum jakiś spoczęło oko wyborcy na, na, na Kosiniaku i na Hołowni. No, raczej wczorajszy dzień pokazał, że Hołownia jest takim kolejnym wcieleniem na, w polskiej polityce Smerfa Lalusia, bo te całe jego opowieści, jaki to on teraz będzie, ja teraz jakim będę marszałkiem, będę podcasty robił, śniadania z marszałkiem, no kompletny ten gwiazdor, marszałek gwiazdor, który już się czuje przyszłym gwiazdorem prezydentem, bo to po prostu widać, że Hołownia już przymierza mm, pozy przed lustrem, jak on będzie orędzie wygłaszał do narodu, bo jest taki świetny i fajny, że przecież na pewno ten konkurs piękności wygra w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Podcasty będę robił, tak. No. Przepraszam, ale element, ale trzeba powiedzieć, że pod względem takiego narcystycznego zakochania w sobie, to on ma szansę przebić wszystkich dotychczasowych.
A konkurencja jest silna.
Konkurencja była silna, ale wygląda na to, że w ciągu tego, tego najbliższego czasu będziemy obserwowali, jak on, prawda, sobie sam znosi pomnik i sobie sam hołdy składa.
Natomiast ciekawe,
Jaki to ja jestem fajny, jaki to jestem otwarty.
no buduje swój wizerunek. Zgłosiłem taki pomysł, żeby taki reality show zrobić, jak miał ten Michał Wiśniewski, tak ten z ich troje z kolorowymi włosami, że tam kamery w domu, Hołowni, jak tam państwo Hołowniowi, jak jedzą śniadanie, jak, jak z, z tego, o czym rozmawiają.
<laughs> Hmm. O. Jak marszałek, przepraszam, marszałek Hołownia.
Państwo marszałkostwo, jak, jak sobie ten, nie no, bo to też trzeba ocieplać wizerunek.
Tak.
Wracając do polityki, no to rzeczywiście tę zachodnią prawidłowość jakby dość nieoczekiwanie i nie wiem na ile świadomie zaczęła próbować z kolei Konfederacja, bo mnie zastanowiła ta drobna, symboliczna rzecz, że Konfederacja nie siedzi po prawej ścianie, tylko siedzi między PiS-em a, a, a P O.
Mhm. Mhm.
I najpierw myślałem, że to takie jest symboliczne wypchnięcie, że doktryna Kaczyńskiego wróciła, że to PiS ich symbolicznie wypchnął, żeby nic nie było na prawo od PiSu, co jest logiczne w momencie w opozycji, kiedy PiS idzie osobno, pewnie będziemy rozmawiać, że nagle się zradykalizował strasznie w stosunku do tego, co robił, kiedy rządził.
Mhm.
Ale potem się dowiedziałem, że to właśnie Konfederacja chciała się przesiąść w środek i to Konfederacja się dogadała z Trzecią Drogą, żeby jednak Bosak był wicemarszałkiem Sejmu, co daje mu możliwość istnienia w, w świetle kamer, istnienia, prawda, w oczach opinii publicznej.
Hmm.
No, były takie próby łagodzenia wizerunku Konfederacji przez Wiplera, chociaż z drugiej strony no, czterech posłów Konfederacji to są braunowcy, którzy teraz już idą też na całość i wygadują takie rzeczy, prawda, że Polska jest okupowana przez Ukrainę w ogóle i nie ma, naj...
Przepraszam, jeszcze jedno, jeszcze... Hmm. Hmm. Hmm.
nie ma gorszego nieszczęścia niż, niż ta Ukraina, a Rosja jest dość przyjaznym dla nas krajem. Więc ciekawy, ciekawy, <laughs> czy to się uda i na ile.
Nie no, ciekawe, że to się uda, czy na ile, ale a propos jeszcze Bosaka, to ja myślę, że on w pewien sposób, no wiesz, udowodnił, może, no inaczej, może teraz powiedzieć, że ci wszyscy, którzy mówią, że Konfederacja przegrała, w stosunku do sondaży przegrała, no to się mylą, bo przecież osiągnęła, ma własny klub, ma.
No. Ma własny klub, no ma tym...
I ma własnego wicemarszałka, czego nigdy nie miała. Zresztą teraz jest bardzo ciekawa <laughs> sytuacja, gdzie ten wicemarszałek Konfederacji będzie siedział, bo zdaje się, że w Sejmie gabinetów jednak jest ograniczona liczba.
Nie miała. A to się przerobi jakiś, no.
Ja wiem, teraz to już, to jest, to jest już kategoria żartu, ale wygląda na to, że jedynym wolnym gabinetem jest ten po co wice, wicemarszałek Witek, bo oczywiście PiS do końca będzie bronił tego swojego wyboru, że to jest jedyny prawdziwy wybór i żaden inny nie może być dokonany.
Tak, no bo, no bo w sumie, bo w sumie co takiego PiS traci? No, że traci wgląd w bieżące prace prezydium Sejmu, ale umówmy się, że byłby to tylko wgląd, ponieważ i tak, i tak większość sejmowa w prezydium będzie robiła, co będzie chciała.
No właśnie nic.
I, i czy PiS się o tym będzie dowiadywał od razu, czy z, z dopiero z komunikatu oficjalnego, nie jest aż tak wielką różnicą.
Przepraszam, PiS akurat
No.
ostatnią partią, która by o tym nie wiedziała, jest sam PiS, który przecież <laughs> no, przez osiem lat pokazał, jak to się robi, kiedy się ma własnego marszałka.
No, tak, tak. Zemsta, zemsta jest oczywiście zrozumiała, jeżeli patrzymy na to od strony posłów, no to, to opinia publiczna nie wie, ale, ale tak, oczywiście ta cała logika, to, to, która zresztą obowiązywała i wcześniej, no że przypomnę lubieżnego Stefana Niesiołowskiego, <laughs> mówiącego z e, pychą, prawda, wygrajcie se wybory, to se będziecie rządzić jak będzie.
No. No pewnie, że obowiązywała wcześniej. No.
No to oni se wygrali wybory, se rządzi.
Dokładnie, no. I rządzili.
A teraz se przegrali wybory i ci, co se wygrali, to oni se teraz porządzą. I to takie jest, te, takie są wnioski z wczorajszego dnia.